Witam Państwa, znajdujemy się na chlewni. Jesteśmy na sektorze krycia. Tutaj lochy utrzymywane są w pojedynkach, w dwóch rzędach po pięć sztuk. Na tą chwilę znajdują się tutaj dwie grupy. Jedna składa się z trzech sztuk, druga z sześciu. Grupy są nie, nierówne. Z tego względu, że wszystko zależy od tego, jak uda się lochy pokryć. Średnio lochy pokrywam co trzy cztery tygodnie, tak aby właśnie jak najmniejsza była różnica między prosiętami i wtedy ładne, wyrównane mioty są. Jak widać, lochy głównie białe, są to T B Z-y z krzyżówkami świń mięsnych. Jest jedna pietręka i przedostatnia. Ją uzyskuję z własnych loch. Ona posłuży mi do hodowli knurków właśnie tutaj do mojego stada. Ona już jest praktycznie w stu procentach pietręką. Produkuje swoje knurki, dlatego że nie chcę kupować obcych świń, aby właśnie nie wprowadzać obcych świń do, do chlewni, bo wiadomo, to wiąże się również z chorobami. Na tą chwilę mam właśnie dwie lożki do produkcji knurków. Jest to ta pietręka, którą widać, i, jedn-, i lożka, która jest teraz na sektorze loch prośnych. Jest to pik. Mam po niej jednego knurka. Była kryta diurokiem, jest to mieszaniec i po nim już pierwsze prosięta się urodziły. Knura mam od niedawna, od kiedy właśnie zacząłem pracować dodatkowo, to właśnie stwierdziłem, że potrzebny mi jest knur, bo nie zawsze daje radę w odpowiednim czasie lochy pokryć. Do tej pory właśnie była inseminacja, no ale tak jak mówię, tutaj czas mi na to nie pozwala, aby kryć lochy sztucznie, dlatego jest knur, on sobie z tym radzi, bez problemu znajduje rójki, nic nie jest przepuszczone. No i wiadomo, fajnie lochy tutaj stymuluje do tego, aby te rójki były bardziej wyraźne, były lepsze. Myślę, że te filmiki teraz właśnie będę wrzucał krótsze. Nie będę się rozgadywał. Jeżeli Was coś interesuje, no to zadawajcie pytania. Ja tutaj na te pytania będę nagrywał filmiki w odpowiedzi, ewentualnie będę pisał w komentarzach. No i myślę, że właśnie tutaj to będzie wszystko. Filmiki będę się starał teraz wrzucać takie trzy cztery minutowe, aby właśnie tutaj Was nie zanudzać. Także do następnego razu. Pozdrawiam.